Konferencja, wywiady, rozmowy. Ile razy się zapytali ciebie, skąd się znasz z Dodą?
Za każdym razem, czyli 5 razy.
A wy się ze szkoły znacie.
My się znamy ze szkoły, tak.
Ej, ale już na dzień dobry plusuję, nie? Dobrze przygotowany.
Tak.
Wiele lat się znacie. Ile mieliście między sobą takich konfliktów, że się nie odzywaliście?
Wydaje mi się, że 3. Bo tak ostatnio nawet siedzieliśmy, rozmawialiśmy 3, z czego 2 to były takie, wiesz, takie duperele na kilka dni, a jeden taki dłuższy, nawet nie jestem w stanie powiedzieć ci ile czasu, ale kilka miesięcy.
No i kto pierwszy wyciągnął dłoń?
No wiadomo, że ja. Jakby widziałem, że ona robi podchody, bo też zaczęły do mnie docierać informacje, że tam pyta znajomych, co u mnie, czy wszystko dobrze, bo mimo wszystko nadal była troskliwa i nadal gdzieś tam się pytała, czy jestem zdrowy, czy wszystko okej. Jakby ja trochę byłem, wiesz, zbuntowany, ona tak samo, ale stwierdziłem, że jednak jestem facetem, więc no wiadomo, że powinienem się pierwszy odezwać.
A co było powodem tego waszego najdłuższego konfliktu?
Boże, nie pamiętam już, ale wiem, że to była jakaś bzdura, która tak naprawdę później się nie okazała bzdurą. Ja czegoś jej nie powiedziałem, nie pamiętam czego, naprawdę nie pamiętam, gdzie coś w moich oczach było taką pierdołą typu, nie wiem, idę do kina, sorry, nie mogę rozmawiać, a tak naprawdę jesteś gdzieś tam, wiesz, ze znajomymi. Oczywiście to nie to, ale coś na takiej zasadzie, a wiem, że to jakoś później urosło do jakiejś takiej rangi. Po prostu czegoś jej nie powiedziałem, ale nie pamiętam czego.
Od wielu lat jesteś obok Dody. Który jej facet najbardziej przypadł ci do gustu?
To jest właśnie takie trudne troszeczkę że do przeanalizowania, ponieważ ja do każdego z nich miałem na początku sentyment, do pewnego momentu, kiedy nie zobaczyłem absolutnie u każdego, że jest w masce, że jednak się bardzo dobrze przygotował, nie? Że wie, czego ona oczekuje. Wiesz, jest medialna, można, kurde, przeczytać wszystko, można się dowiedzieć, są wspólni znajomi. I jakby były takie momenty, kiedy mi zaczęło coś zgrzytać, ale jakby no osoba zakochana czy zauroczona cię nie słucha, więc ja już później przestałem jakby wtrącać się w to. Zacząłem obserwować oczywiście wnikliwie, żeby w razie czego, jak coś wyłapię, to o tym powiedzieć. Ale no tak, no na początku wszyscy, a później już coraz gorzej.
A miałeś tak, że ci faceci chcieli cię odsunąć od niej? Bo często jest tak, że ten przyjaciel jest nie na rękę temu partnerowi. Czy mieliście takie sytuacje?
Zupełnie na odwrót. Ja właśnie miałem takie sytuacje, że wszyscy mnie niby uwielbiali i kochali, ponieważ ona od razu na wstępie powiedziała, hej, to jest mój przyjaciel, jak go nie polubisz, to nara. Więc oni już mieli presję i jakby właśnie też takie, wiesz, to było takie po prostu aż wyciek tęczy z dupy, nie? Na zasadzie, że już miałem takie, naprawdę aż tak chyba nie jesteśmy przyjaciółmi, że ktoś tam do mnie dzwoni, hej, co robisz, może na kawę? Miałem takie, no nie, sorry, mam swoich znajomych, jakby no nie jesteśmy jakimiś przyjaciółmi, żeby chodzić na kawę czy gdzieś, bo typie o co w ogóle chodzi, nie? Wiesz, nie, ja wręcz przeciwnie, odczułem to taką wręcz do mnie miłość niesamowitą, wiesz. Wylew nagle, wszyscy są tolerancyjni, zajebiści. Wiesz, mówię, że ja występuję jako drag queen, zajebiści. I mam takie, no nie, kurwa, coś jest nie tak, sorry.
Reality show startuje już jutro. Jaka będzie tam twoja rola?
No moja rola jest taka, jaka rola w życiu, czyli rola przyjaciela, który gdzieś tam przeprowadza z nią rozmowy różnego rodzaju na temat tych randek. Bardzo się cieszę, że nie jest to reżyserowane i myślę, że to da się odczuć, bo jej nie trzeba reżyserować. Ona naprawdę bardzo, nie widziałem tego pierwszego odcinka, natomiast jak mówisz, że było zabawnie i wzruszająco, właśnie ja tak mam z nią na co dzień i chcę, żeby ludzie zobaczyli, że to nie jest tylko ta stalowa Doda, która sobie ze wszystkim poradzi, tylko też laska, która jest dziewczyną, która chce się zakochać, która ma swoje uczucia, którą bolą różne rzeczy i myślę, że to się uda.
A ile wy mieliście takich sytuacji na mieście, że sobie szliście i ktoś Dodę zaczepiał?
O Jezu, milion.
Że chciał zdjęcie albo coś?
Milion, ale to są takie śmieszne, znaczy śmieszne i nieśmieszne, bo wiesz, śmieszne jest, kiedy na przykład idziemy i ktoś na przykład obok mówi tak, Doda, Doda, idzie, Doda, Doda, Doda. I ona mówi, ty myślisz, że ja tego nie słyszę, Doda kłoda, nie? I ja mówię, no tak, no zawsze, zawsze, bo ktoś doda elektroda, ona nie, kłoda. Elektroda to była ileś lat temu, nie? Teraz kłoda. Wiesz, <laughs> to jest takie głupie sytuacje, tego nie lubimy, albo na przykład jak ona rozmawia przez telefon i ktoś podbiega i ją ciągnie na przykład za tą rękę, gdzie ona rozmawia i wyrywa. Ona się czasami naprawdę potrafi wkurwić, co mnie nie dziwi. A takich sytuacji jest mnóstwo i chyba bardziej ona lubi, jak ktoś bezpośrednio podejdzie, albo zrobi to zdjęcie, albo nie zrobi, no to jest jej jakby sprawa i czas prywatny. A najgorsze są takie podchody, że ci ludzie biegają pół ulicy, biega dookoła i wiesz, i nagle jakbyśmy my byli jakimiś debilami i tego nie widzieli, nie? Że tu jakaś laska za frytkami się chowa i wiesz, idzie za nami 15 minut, wiesz, no na zasadzie hej, widać cię za tych batatów. No wiesz, no masakra.
No i git, dzięki bardzo.
<laughs> Spoko.